Cześć, witajcie ogółem. Witam Was w kolejnym, można powiedzieć, odcinku z mojej jawki. Jest to chyba <laughs> ostatni odcinek z jawki, bo jawka już jest, można powiedzieć, ukończona. W międzyczasie, co nie nagrywałem, no to dokończyłem tą jawkę. No, przepraszam, że nie nagrałem całego procesu. No ale to tak było, że części przyszły i człowiek od razu nie pomyślał, wziął się, poskładał i, i, i potem się dopiero przypomniał sobie, że już, że już poskładane. No to pokażę Wam efekt, można powiedzieć, końcowy. O, będzie lepiej. Tak się prezentuje moja Jawa. Jawa pięćdziesiąt Mustang, żółty kolor, elegancki. Można się przejrzeć, można by powiedzieć. Skryteczka, elegancko, wszystko popodłączane. Brakuje jedynie tłumika, ale aktualnie jest problem z tymi tłumikami, bo jest dostęp, nie ma dostępnych tych tłumików nigdzie. Jest, gość ma jeden wystawiony, ale za tysiąc, tysiąc złotych ten tłumik, więc na razie, na razie zamówiłem tylko kolanko jeszcze. No i założymy kolanko i tłumik na razie wyczyszczę i stary założę, a w międzyczasie jak się kupi, to się założy. Reszta już jest wszystko na gotowo, można powiedzieć. Już siedzisko założone. Ogólnie siedzisko taka ciekawa yy, sprawa. Siedzisko jest oryginał, co nie? W stu procentach. Jedynie co zrobiłem, to rozebrałem, rozebrałem to siedzisko. Te śrubeczki yy, wrzuciłem w ocynk. Yy, blaszki wypolerowałem, a reszta jest stara, co nie? Reszta jest stara. Yy, no co tu jeszcze przybyło? No kierownica przybyła. Pokażę Wam kierownicę od ostatniego czasu. Kierownica, klamki. Oryginały to są tylko w nowym chromie. Razem z tymi cynzelkami, tymi całymi manetkami, to wszystko to oryginał jest tylko w nowym, to w nowym ocynku, to w nowym chromie. No i z drugiej strony tak samo, przełącznik też oryginał. Jedynie kierownica jest współczesna, bo się nie opłacało chromować, co nie? Reszta, reszta mniej więcej wszystko starałem się zrobić na oryginał. E, tutaj można zobaczyć Made in Czechoslowakia jest. Przedni reflektor. Można się, odbijam się nawet w chromie. Brakuje tutaj tych zaślepek, muszę je dokupić. Tego tłumika. No i w sumie to chyba, chyba wszystko, co nie?
A elektryka przybyła. Tutaj nie wiem, czy wam pokażę, ale przybyła. Jest już wszystko popodłączane. Yy, tutaj lewarek zmiany biegów, też oryginał w nowym ocynku. Tu trochę został przerobiony, bo fabrycznie było na gumie. Yy, była, yy, był właśnie ta, ta ośka, guma i chodziło w gumie. Teraz jest przerobione na stalowej tulejce, dorobione u tokarza i też chodzi jednym paluszkiem. Kranik, oryginał i kof. I kof. Nakrętki tylko odnowione w nowym ocynku. No, więc tak się prezentuje Jawa po renowacji. Tył też można zobaczyć. Proszę was, jest tablica, odblask i lampka. Wszystko jak ma być. O, nawet udało mi się kupić na stronie tej For Jawa. Mieli fajne, oryginalne koreczki. Niby co nie? Takie ładne, bialusie. O, tutaj można zobaczyć. Wszystko już jest. Prawdopodobnie w tym tygodniu będzie odpalenie, więc mm, wrzucę wam, wrzucę wam filmik z chodzenia, jak chodzi ten motorower. No, więc to by było na tyle, co chciałem wam pokazać. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.